Cześć, witam Cię na kanale Student Nie Czarodziej i dzisiaj wrócimy do cyklu, który nie tak dawno rozpocząłem na temat projektowania wałka. Ostatnio było coś o momentach zastępczych. Pójdziemy sobie dalej. Opowiem Ci dzisiaj o tak zwanym zarysie teoretycznym. Co to w ogóle jest, bo słyszymy różne słowa gdzieś tam na zajęciach, na wykładzie, no i jak to wiadomo, student nie chce zapy- zapytać nigdy, tylko gdzieś tam coś usłyszał i teraz dopiero jak wejdzie na kanał Student, Student Nie Czarodziej, to wtedy dopiero się dowiaduje, gdzie tak naprawdę jest prawda. No właśnie. Tutaj mamy właśnie za, za wykres, wykres momentu zastępczego, taki przykładowy, i na tej bazie stworzymy sobie zarys teoretyczny. Jak to się robi? Co to w ogóle jest zarys teoretyczny? To jest, to jest tak naprawdę taka średnica wałka, która jest w stanie wytrzymać te wszystkie obciążenia, które na niego działają. Tu w tym małym okienku mamy ten wałek z siłami, które międzyzębnymi. Załóżmy, że to jest tego typu wałek jak tutaj. Tu jest jakieś koło zębate, tu jest drugie koło zębate, łożysko, łoży, łożysko. I dokładnie te siły, które, przypomnę, te siły międzyzębne, które działają na koła w różnych kierunkach prostopadłych, wywołują reakcje w łożyskach. My te reakcje liczyliśmy. No i potem rezultatem było, kolejnym były momenty zastępcze. I teraz jak to się robi, żeby taki zarys teoretyczny stworzyć, mając momenty zastępcze? Może też jak zawsze to, co widać dobrze było przyjęte tutaj przez, przez, przez Was, przez słuchaczy, przez widzów, zrobię to w punktach. Pierwszy taki punkt w tym, w tym temacie to jest materiał wałka. Jak wiadomo, tutaj jakiś mały problem techniczny, ale zaraz chyba się coś naprawi. Moment, moment.
Wygląda na to, że mój pisak złapał lekką niedyspozycję, ale to już chwilowe oczywiście. Pierwszy punkt oczywiście materiał wałka. Jak doskonale wiesz, to są różne rodzaje stali, ale tak nie do końca różne, yy, dlatego że nie może to być taki, taka stal, która jest stosowana na przykład na gwoździe, na przykład, nie? Tylko to musi być stal, która jest yy, stalą służącą do ulepszenia cieplnego, na przykład może być C trzydzieści, C czterdzieści, C pięćdziesiąt pięć na przykład, albo na przykład może to być stal stopowa, ale weźmy sobie na przykład, że weźmiemy sobie jakąś taką stal, to są tak naprawdę naj, najbardziej podstawowe rodzaje stali, które, które są używane do wałków, czyli oznaczone literą C. I teraz taka, taka stal ma gdzieś tam w katalogu, gdzieś można sobie zobaczyć, czy w internecie, czy, czy w, w bardzo mądrej książce jest coś takiego jak granica plastyczności. Granica plastyczności. Plastyczności. No i powiedzmy, że R E może, granica plastyczności, czyli R E może wynosić w przybliżeniu dla tej stali, nie wiem, około trzystu dwudziestu gdzieś megapaskali, około, bo to mogę tam się mylić o, o jakieś tam dziesięć dwadzieścia megapaskali, mniejsza z tym. Czyli mamy tę granicę plastyczności wynikającą z tego, dokładnie z tego, z tego materiału. Jedno z drugim się wiąże, jest to w jakiś sposób skatalogowane. I punkt trzeci, bardzo istotny, wiążący się z przeznaczeniem tego, gdzie ten wałek pracuje, czy on, nie wiem, napędza jakąś, jakiś wentylator, czy jakąś windę, czy gdzieś tam pracuje w, w maszynie jakiejś, w fabryce, czy, czy w młynie jakiś. To jest yy, współczynnik bezpieczeństwa. I współczynnik bezpieczeństwa to jest takie coś, które uwzględnia, że jeżeli mamy na przykład obciążenie sto procent, to jeżeli współczynnik bezpieczeństwa jest na przykład dwa, to on nawet wytrzyma dwieście procent. Przyjmuje się te wielkości około od półtora powiedzmy do, nie wiem, do sześciu, do, może do dziesięciu maksymalnie. No dziesięć to może przesada lekka, ale załóżmy no, maksymalnie do dziesięciu. Załóżmy, że niech to będzie na przykład współczynnik bezpieczeństwa, niech wynosi na przykład dwa. Niech będzie dwa. Będzie łatwiej liczyć. I teraz yy, dlaczego my zmierzamy tak naprawdę? No do tego, że mając ten współczynnik, w kolejnym punkcie obliczymy sobie dopuszczalne, dopuszczalne Naprężenia zginające. Naprężenia zginające. Jak to się robi? Na przykład K G będzie równe granica plastyczności przez ten współczynnik bezpieczeństwa. Po prostu zwyczajnie bierzemy sobie jedno przez drugie, dzielimy. To jest oczywiście stąd się wzięło. To się wzięło oczywiście z tego, co sobie założyliśmy. Mogliśmy sobie inaczej założyć. No i przykładowo, jeżeli takie dane wejściowe są, czyli trzysta dwadzieścia megapaskali, na przykład podzielimy sobie przez dwa, no to wyjdzie jakby sto sześćdziesiąt megapaskali. No i dobra. I jak to wiadomo, jak jest wytrzymałość materiałów, no to na pewno będzie coś takiego jak piąty punkt, warunek wytrzymałościowy. Warunek wytrzymałościowy. I teraz będziemy wykorzystywać to, co wcześniej policzyliśmy, czyli momenty zastępcze. Wytrzymałościowe. Warunek wytrzymałościowy to jest zawsze, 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 że naprężenia, naprężenia zginające będą mniejsze, równe od dopuszczalnych. Czyli mówiąc po prostu prościej, jakby tak już rzeczowo, to moment zastępczy podzielony przez wskaźnik musi być mniejsze, równe od dopuszczalnych naprężeń. Co to jest wskaźnik? Wskaźnik to jest coś takiego, że jak mamy przekrój wałka, ten wałek jest na przykład okrągły, o przekroju okrągłym, coś takiego. I tu na przykład ma jakąś tam średnicę, jakąś tam średnicę, to wskaźnik wytrzymałości na zginanie to będzie równy w przypadku koła na przykład to będzie pi d do trzeciej przez trzydzieści dwa. Yy, sobie napiszemy wskaźnik, wskaźnik przekroju na zginanie. Oczywiście to jest tylko dla koła, bo dla każdej innej figury będzie inaczej, no ale wałek prawie zawsze jest kołem.
No i dobra, jak sobie to wrzucimy jedno w drugie, to wezmę, zrobię trochę więcej miejsca, bo się robi ciasno, to wtedy będzie po prostu moment zastępczy przez pi d do trzeciej przez trzydzieści dwa, gdzie mniejsze równe K G. I teraz rzecz najważniejsza, czy najważniejsza, ten cel właściwie, do którego dążymy, czyli minimalna czynna średnica wałka, bo w liczbie mnogiej minimalne czynne. Minimalne, oj, język polski tutaj trochę się zepsuł. Minimalne czynne, czynne średnice wałka. I to właściwie będzie finał. Dlatego, że jak sobie to policzymy z tego powyższego wzorka, można sobie jakoś przekształcić, że będzie trzydzieści dwa M Z mniejsze równe K G razy pi razy d do trzeciej. Tu mi się coś... O tak, dobra. No i teraz będzie po prostu... Może trochę więcej miejsca zrobimy, bo robi się ciasno. I teraz po prostu najzwyczajniej, czyli ta średnica to będzie równy pierwiastek trzeciego stopnia trzydzieści dwa M Z przez K G razy pi. I ja teraz zrobię to, co kiedyś już pokazywałem, że jak nie jesteś pewny, czy dobrze policzyłeś, to ten ostatni wzór końcowy możesz sobie zrobić rachunek jednostek, czyli na przykład moment zastępczy to będzie newton razy metr, naprężenia to będzie oczywiście pascal, czyli newton przez metr kwadrat. No i co z tego wyjdzie? A, tutaj biegnie sobie metr do licznika, tu się uprości, czyli wyjdzie z tego, że to jest metr, wszystko w porządku. No także mamy w rezultacie końcowym tego typu wzór. I ten wzór do czego prowadzi? A no to jest ciekawe bardzo. Ja sobie skopiuję może wykres momentu zastępczego. O. Skopiujemy sobie i tam sobie niżej wrzucimy. I zaraz coś wesołego nam się pokaże.
O, o co tu chodzi tak naprawdę? Że jak masz wykres momentu zastępczego, to ta druga, znaczy <laughs> ta druga, ten, wykres, ten zarys teoretyczny to tak naprawdę będzie miał taki sam kształt, no tylko że oczywiste, że jeżeli mówimy o wałku, no to on będzie symetryczny, tak? To będzie miał jakąś tam średnicę, tak? O, coś takiego, tak? Czyli ten kształt mniej więcej będzie podobny do, yy, podobny do wykresu momentu zastępczego. Yy, Jak widzisz, tutaj nie trzeba jakiejś super wielkiej techniki, to można pokazać, wytłumaczyć, policzyć na podstawie tabletu cyfrowego, ekranu i Painta, więc tu nie chodzi o opakowanie, tylko o treść. I tu właśnie są te średnice, które wyjdą. Czyli przykładowo, jeżeli chodzi o tą średnicę, na przykład pod tym kołem, to tu Ci wyjdzie na przykład jakaś średnica D, na przykład B. Tu Ci na przykład wyjdzie jakaś średnica, załóżmy D, C. I można by zapytać, dlaczego na przykład tutaj ta średnica wyjdzie zero. I tu też. No bardzo prosto, dlatego że jeżeli mamy taki wałek, to tu na samych końcach nie ma ani momentu skręcającego, bo moment skręcający będzie tylko między kołami. Można sobie tam, no podlinkuję ten poprzedni, poprzedni odcinek tego, tego cyklu. I nie ma tu również momentu zginającego, więc ten zarys teoretyczny będzie dokładnie taki, ale oczywiście wałek w tym miejscu nie będzie miał średnicy równej zero, bo to jest na przykład taki przykładowy wałek. No weźmy sobie, ja może go tu wezmę, wrzucę do jednego worka i wtedy może łatwiej będzie jeszcze wyjaśnić na, na obrazie. O, czyli powiedzmy, że spodziewamy się mniej więcej takiego kształtu. No, w przybliżeniu mniej więcej. I powiedzmy, że w tym miejscu będzie taka średnica, w tym będzie taka, O, i tu powiedzmy jest taki kształt tego wykresu. O, ja trochę może za, za duży zrobiłem, bo chciałem coś jednocześnie pokazać, ale może za, za bardzo. O, taki kształt na przykład. I to będzie coś takiego. I ten zarys teoretyczny będzie miał taki kształt. Co, co tu jest istotne, że po pierwsze on się mieści, ten zarys teoretyczny mieści się wewnątrz obrysu tego wałka. Jak przejść z takiego zarysu teoretycznego do rzeczywistego wałka, to w kolejnym odcinku, bo nie chcę wszystkiego naraz mówić, ale generalnie tutaj chodzi o obliczenie właśnie tych średnic, które będą dokładnie w tym miejscu występować, o może tym kolorem, w tym miejscu będą właśnie tu występować i to, co jest obliczone, to będzie właśnie wystąpi na tym zarysie teoretycznym. Temat jest dosyć obszerny, dlatego go podzieliłem na odcinki. Jeżeli zainteresuje Ciebie, to oczywiście zapraszam do kolejnych, kolejnych i tych poprzednich również, które, tak jak mówiłem, wrzucę w opisie. I oczywiście proszę o kolejne subskrypcje, bo jestem wdzięczny i dziękuję za te, za te, które już mam, ale no nigdy nie jest za dużo. Zawsze można dążyć do jeszcze lepszych, jeszcze lepszych zasięgów. Także dzięki bardzo i do następnego razu.